Tak wygląda ostatnie pakowanie przed Sierakowem. Gruby jest umyty. Wydaje mi się, że rower zawsze warto umyć, niezależnie od tego, czy jesteśmy zwolennikami tezy, że nie warto inwestować w karbon, wystarczy schudnąć, czy tak jak ja po prostu zamiast schudnąć zainwestowałem w karbon, ale na pewno rower zawsze warto umyć. Jest już umyty, niedługo będę zmieniać klocki. Wróciłem więc już z poczty. Koło jest zamontowane pierwsze. Niestety zajęło mi to trochę więcej czasu, bo odwiedziłem Mariusza w sklepie z winami i zakupiłem wina na chyba polipcową imprezę. Rower gotowy. Kask, bidon, licznik, koła zmienione, buty podczepione. Zapas jest. W zapasie mam pompkę i szytkę na zmianę i klucz na wszelki wypadek. Co zostaje na pływanie? Biorę piankę, biorę gumę do rozgrzewki i standardowy zestaw basenowy, który mam zawsze w jednej torbie. Tak to wygląda przygotowanie przed biegiem. Biorę dwie pary butów, chyba wystartuję w pumiokach, które już zostały przetestowane na trasie półmaratonu. Chyba maratonu bym w nich nie przebiegł, ale kto wie, zobaczymy, co będzie we Frankfurcie.